Witam wszystkich.
No zobaczcie jak
To jesteśmy właśnie u pana Grzegorza Dudy.
u Grześka. Słuchajcie, u mnie Grzegorz i Bartek. E, także będziemy oglądać samochody z programów i nie tylko. Nawet rajdówki teraz już dużo stoją, bo miejsca brakuje. Słuchajcie, zima to wszystko pod dach, nie? Także chodźcie do środka, zobaczcie.
No to wchodzimy do środka. No. A no Bartuś, odkryjcie, te, odkryjcie tego.
Usuniemy ze włosów świat. Tu jest Fiacik programu.
Wie, wiecie co to jest, Bartuś? Fiacik, nie? No, także są tu, są tu piękne autka. Część jest poprzykrywana. Piękny Volkswagen, maluszek.
Maluszek, tu jest Duda kontra Szafrański, tu jest moja treningówka jedna, tam jest byłe auto mojego Karola, tu jest Buick sześćset dziesięć B M K z piątki e, silnikiem Z sześćdziesiąt. Tak, tak, pewnie otwieram.
Proszę, idź tam pomóż mu, odkryjcie.
I tu jest M pięć.
Wow. Ile to ma mocy?
W tej, w tej chwili pięćset siedemdziesiąt sześć koni.
pięćset siedemdziesiąt sześć koni.
Na szperach, na wszystkim, taki fajny.
A ile niuta?
Nie pamiętam, wiesz, siedemset coś tam, bo to te V dziesięć tyle mają, to jest V dziesięć.
O.
Tu jest Cobra na Toyocie, można też w programie.
O,
Tutaj jest Audi z programu, Quattro.
no dawaj, Bartuś, odkryjemy.
Tu jest Quattro z programu, także trochę samochodów się nazbierało, nie są tutaj wszystkie. Które były, bo tamte jest gdzie indziej, tu jest Toyota. Tu masz Toyotę. V osiem ładnie pod zrobioną na,
Grzesiu, odkryj z drugiej strony.
na takiej fajnej skrzyni, na H P, turbo. Fajne? To było robione też Duda kontra Szafrański. Także no jest troszeczkę tych aut, trochę się nazbierało.
No. Witam wszystkich, właśnie jesteśmy u Grzesia Dudy w garażu.
Podoba się? Ładne.
No i tu jest stoi taki fajny lancerek, który już niedługo wyjedzie.
Przerobione z ośki, ze zwykłej.
Przerobiony z czego?
Z ośki. Auto za cztery tysiące. Zwykły, wolnossący, napęd na przód, teraz ma cztery koła napęd. Na razie pięćset trzydzieści koni, siedemset newta, ale sześćset
pięćset trzydzieści koni, siedemset ile?
newtonometrów.
siedemset newtonometrów.
siedemset parę wychodzi, ale on będzie miał siedemset pięćdziesiąt newtów.
Samochód za cztery tysiące, zobaczcie, jak jest przerobiony u Grześka w garażu. No coś pięknego. Tylko to wam pokażę dopiero na przyszły tydzień.